Serwis Książki Czytamy przedstawia dzieło Stanisława Jachowicza zatytułowane Zgodne rodzeństwo. Kochany braciszku, nie rusz mi stoliczka. Raz mała Ludmiłka rzekła do Eryczka. Bo tu moje lalki niedługo usiędą. Widzisz to nakrycie? Tu obiad jeść będą. Eryczek. Masz dla nich przysmaczki? Ludmiłka. Nie, bracie kochany. Eryczek. Z wczorajszego balu mam dwa marcypany, mam jedno jabłuszko, cukierki, pierniczek. I pobiegł i przynosi to wszystko Eryczek. Bawiły się grzecznie i zgodnie dziateczki i same zjadały, co miały laleczki. Teraz, rzekł Eryczek, bądź siostrą wzajemną. Bawiłem się z tobą, ty się pobaw ze mną. Widzisz, w tem pudełku mam ja polowanie. Strzelec będzie strzelał i zabije łanię. Ach, żal mi, bracie, powiada Ludmiła. Eryczek. Ech, to nic nie szkodzi, będzie znowu żyła. I tak się bawiły zgodnie i przyjemnie i całe się życie kochały wzajemnie.